E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Pogromcy Pustki, więc e, no co, co, no idziemy dalej. No ostatnio mieliśmy tutorial, który zajął w zasadzie cały odcinek, gdzie dostałem całym potokiem informacji. Mam nadzieję, że że, że teraz yy, będzie co innego, nie wiem, <laughs> może jakiegoś questa dzisiaj wykonamy, ja wiem, no zobaczymy. Tak sobie myślę i myślę, a nie mogę nic wymyślić. A kim właściwie jesteś i dlaczego w zasadzie do ciebie podszedłem, to też nie wiem.
Nie można tego otworzyć.
What? Ty masz głos? O chłopie, no dobra, to już widzę, tutaj jest konkret, jest konkret, jest konkret, masz głos. Yy... Co to było? Wszedłem do jakiś krzew, który mnie zranił, czy co to było? Nie mam pojęcia. Być może tak właśnie było. Okej, po prostu mały eliksir H P razy trzy, spoko. Jęczące ziele, dobra, ty kim jesteś? Nastały ciężkie czasy, przyjacielu. No, nie widzę, co mnie rani, więc to ja są ciężkie czasy. Jagody. Okej, jagody. Jagody. Jagody zbieram, fajnie, jestem wielkim wojownikiem, zbieram jagody. Czuję się spełniony jako, jako bohater, który ma uratować coś tam. Który ma być kimś tam konkretnym, ale okej, okej, okej. W każdym razie tu mamy jakąś jaskinię w ogóle. O kurde. W zasadzie nie wiem, czego mam się spodziewać. Jest ognisko jakieś, jest tutaj jakiś szkielet. Powinienem tutaj włazić, czy nie? To jest zasadnicze pytanie. pięćdziesiąt razy denar, dobra. Tu coś, przydałby się kilof. Aha, czyli tutaj można coś tam ściepać, ale trzeba mieć kilof. Spoko, nie ma problemu. A to też mnie bije, te purchawki. Fajnie, że mi gra o tym powiedziała, nie? To jest, to jest miłe jednak. Czyli tutaj potrzebny jest kilof, dobra. Tu co? Skóra wilka, stal, diamentowy pył, wzmocniona tkanina. Mapa do piwniczki, klucz do piwniczki. Jakie kuźwa piwniczki? Jeszcze nawet nie widziałem żadnej piwniczki, a tu zaraz już jakaś od razu piwniczka? Dobra, widocznie będzie to do jakiegoś questa pewnie potrzebne, zobaczymy. Eee, czy ja mogę iść do tamtego typa? Chyb- znaczy do tamtego typa. Tu czy mogę tutaj, w tą stronę iść? Mogę, tylko po co? Tak się zastanawiam. Też jest jakaś jaskinia. Mętna. Dobra, zobaczymy, co tu jest w zasadzie w środku. Jaskinia bandytów czyżby? Yy, denar Jabułko. Jabułko? Co to jest kuźwa Jabułko? Zaraz, chwila. Co to jest Jabułko? Daj mi, daj mi sekundę. Gdzie mam to Jabułko? Yy, o, co to jest? Dobra, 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 ale... Yy, to, to, to nie, a to co? Tutaj, umiejętności. Nadal się nie łapię w tym wszystkim, ale może ogarniemy ekwipunek. Um, co to jest? Składnik alchemiczny, dwa. Dobra. Coś tu jeszcze jest takiego szczególnego? To co? Wywar czarnego snu.
Nadal nie wiem, co to za jabłko było i po co mi to jabłko było, ale spoko. Cechy rodowe możemy tutaj rozdać w ogóle. O kurna mać, patrz ta to. Ale opcja. To co możemy tutaj rozdać? Tu możemy coś rozdać? Nie możemy raczej chyba, albo przynajmniej wątpię, że możemy rozdać. Tu można coś tam rozdać. Ehm... Zdrowie? Okej, kliknęło. I w siłę. Chyba coś to dało, nie jestem pewien. Ehm, tutaj mamy cechy rodowe. Można tutaj to coś rozdać? Retoryka. Halo? Info jakieś. Retoryka zero. Opcją dialogowym możesz się posługiwać dodatkowych zadań pobocznych. To może być ciekawe. Górnictwo, otwieranie zamków, cwaniactwo, kradzież. W sumie wbijemy sobie trochę w retorykę. Retoryka jeden. Szkoda, że nie ma napisane, ile tej retoryki mam. Muszę na to kliknąć, ale trudno. Eee, otwieranie zamków jedno może się przyda. Górnictwo też jedno się przyda. Kradzież. Na razie rozwiniemy tak po prostu, wiecie. Od tak. I cwaniactwo jedno. Dobra. To rozwinąłem wszystko oprócz szyderstwa. W zasadzie to tak... Nie wiem, czy jest mi potrzebne to szyderstwo, bo nie wiem, można chyba bardzo łatwo uniknąć szy, szy, szyderowania z ludzi, whatever. Nie umarli, bestiariusz. Dobra, bestiariusz nie jest mi potrzebny, achievementy żadne. Dobra, wyjdziemy. Nie mogę tego jabłka znaleźć, sorry. Szkoda, no ale trudno. Jakaś pajęcza sieć. Ja chyba zacznę strzałkami chodzić, bo jest po prostu wygodniej. Co to jest, zejście na dół? No nie gadaj, jest tutaj jeszcze zejście na dół jakieś? O ja. Mogę? Y, o. Gdzie ja właściwie jestem, ty? Kwiat dostałem. Tu jakiś duch fifny, dobra. Jeszcze zobaczymy. Tutaj to są krzaki zwykłe, dobra. Ja bym jeszcze chciał zobaczyć, no wyszedłem sobie na górę. To jest jakiś grzyb. Mogę go kliknąć? Nie mogę. Nic mi on nie daje. Może to mogę kliknąć? Nie, to tylko ten kwiat był na górze? Naprawdę? To trochę kurde smutne. Trochę jestem nawet zawiedziony, szczerze powiedziawszy. Można ognisko rozpalić, ale na co mi ognisko w tej chwili? No, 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 na nic w zasadzie. Dobra. <clears throat> Idziemy stąd, wyłazimy z tego, tego. Beczkę może mogę zniszczyć? Ja mogę. Dobra. Po prostu stąd wyjdźmy, bo w zasadzie to nie mam niczego tutaj ciekawego, więc po prostu stąd wyjdźmy. To jest, myślę, dobry pomysł. Może ja powinienem questa przyjąć na starcie, bo wtedy będzie git. Dobra, trzeba nacisnąć, żeby, żeby przejść dalej, więc trzeba będzie, lepiej będzie po prostu przejść. No i zobacz, to gówno się zregenerowało, a mi życie się nie zregenerowało. Co za chamstwo.
O, jęczące ziele po raz kolejny. Znowu jagody dostałem. <gasps> Ty, po każdym wejściu na mapę mogę się regenerują te? Zielsko się regeneruje? O chłopie, przecież tutaj alchemia to będzie genialny pomysł na zarobek. <laughs> To będzie super, bo będę mógł sobie Infinity praktycznie zrobić zarobku. Ja cię sunę. Dobra, no to alchemia. Oficjalnie alchemię będziemy robić, panowie i panie. To będzie po prostu opłacalne, będzie dużo pieniążków, a pieniążki są chyba potrzebne, tak myślę, więc myślę, że to może być ciekawe. To jest chyba zadanie główne, nie? No dobra. Yy.
Cześć, ja jestem Afrytina i mam dla ciebie zadanie, oczywiście dobrze płatne.
O co chodzi?
Potrzebuję pewnych ziół i zgaduję, że chodzi o... Z...
E, a, i zgaduję, że chodzi o zbieractwo w trudno dostępnych miejscach.
No ja nie jestem wojowniczką, ale ty?
Mm, zgoda. Zobaczę, co da się zrobić, a najpierw chciałbym poznać szczegóły zlecenia.
Potrzebuję kwiatu z enterii i nie mówię tu o pospolitej. Chodzi mi o rzadki okaz, stanowi... Standardowi kupcy skupują go, ją za marne grosze. Ja zapłacę pięćset dolarów za jedną.
O kurde, niech będzie, ale nie spodziewaj się mnie szybko. Takie okazy rosną daleko stąd. Dobra. Co? Powoli, ale się staram. To akurat wiem. Nie mam tego kwiatu póki co, więc nie mogę ci go dać. Chciałbym tak strzelać jak te elfy, co je wybiliśmy kilkaset lat temu. O, mogłoby być ciekawe. O, witaj pogromco. Czyli to jest zadanie główne? Czekaj, a to fioletowe to jest co? Nie mam teraz czasu, poczekaj chwilę. A ten? Witaj w obozowisku. Ale jesteś takim coś, coś mi... Jeśli szukasz kowala, znajdziesz mnie w mieście Ancona. Potrafię bardzo sprawnie wykonywać przedmioty epickie. Mam też swoje schematy. Aha, dobra. Dobra, spoko. Tu jest jeszcze jakiś quest. Jest tyle kolorów tych wykrzykników, że ja nie wiem w sumie, czy który wykrzyknik do czego służy. A ty na co się gapisz? Chcesz w ryj? O, nie, dzięki. Tak? Szukam Tifiliasza. Fiolet, to, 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 dobra, kim jesteś? Jestem Zafrezjasz i mogę się określić miejscowym przywódcą tej wioski, o ile można to tak nazwać. Jeszcze jakieś inne głupie pytania? Jak tu trafiłeś? Te pytanie mnie rozpierdoliło. Okej. A jak myślisz? Wysłali mnie tutaj z grupką żołnierzy i mam niby stanowić, jak oni to ujęli, tarczę bezpieczeństwa na północy. Kto was tu wysłał? Ten pierdolony kutas Oktawian, nasz imperia- imperator zasrany. Dobra, muszę to chyba kliknąć. A to wyjście ten pogromca, co miał tu do nas zawitać i wypełnić jakąś iście piekielnie tajną misję. Może, ale przejdźmy do rzeczy. Gdzie go znajdę? Nie tak prędko, złociutki. Ty masz interes do mnie, a ja do ciebie. Mam wrażenie, że chyba się nie rozumiemy. Tu chodzi o wagę waszego być albo nie być. A ja mam w dupie to, czy to waga państwowa. Tym miejscem się nikt nie interesuje i tak zawsze było. A musimy tu siedzieć i pilnować tych ludzi, by nic się złego nie stało. Nie rozumiem twojej postawy. Sądziłem, że dowódcy są patriotami. Jestem patriotą, ale rządy tego bałwana Oktawiana nie doprowadzą już...
Mnie doprowadzają do kurwicy, sorry. Za czasów Republiki było lepiej. Kim jest Oktawian? To nasz imperator, za którym nie przepadam. Wysyła nas w najgorsze miejsca i najgorsze zadupie, a potem ma nas w dupie, uważając, że wszyscy, wszyscy sobie sami poradzimy. Czym jest Republika? Teraz panuje dyktatura, ale kiedyś Republika była głosem Senatu. Nie było takiej władzy jak dziś. Decyzje podejmowało grono ludzi, którzy się wzajemnie naradzali. Co mam zrobić? Wiem, że masz swoją misję do wykonania, ale zanim się wybierzesz, to jestem zmuszony prosić cię o przysługę. W czym rzecz? Moi ludzie nie są w stanie sprostać wszystkim problemom w tej osadzie. Chciałbym, abyś pomógł mieszkańcom uporać się z pewnym problemem. Mam pomóc wszystkim? A zażartuj. Mam ratować młode panny przed utratą dziewictwa? Zabawny jesteś. Nie zawracam dupy pogromcy po to, aby zajmował się pierdołami. Co do młodych panien, to i tak nic ich przed tym nie uchroni. Choćbyś chciał, to ni chuja, bo same się o to proszą. <laughs> Nie zatrzymywałbym cię tutaj, gdyby chodziło mi o coś prostego. Zlecenie dla pogromcy? Tak, widzisz, ostatnio mamy duże problemy z duchami w tej okolicy. Co się tu przyciąga, moi ludzie się na tym nie znają i nie potrafią ich zwalczać. Jeden z nich nawet ostatnio został opętany. Dobrze, pomogę wam się uporać z problemem duchów, ale potem dasz mi informację, gdzie znajdę Filiasza. Potrzebujesz czegoś? Informacji, gdzie został opętany twój żołnierz? Na północ stąd w lesie, a czy da się zdjąć opętanie z niego? Tak, ale najpierw muszę dezaktywować źródło, które przyciąga to duchy. Dobra. Mogę tutaj wejść? Nope, I can do this. Spoko, to czy mamy jeszcze tutaj jest ognisko, ale nie mogę z niego skorzystać. Co to? Czekaj, jak odróżnić ognisko, z którego mogę skorzystać od tego, co nie mogę z niego skorzystać? Tu też mógłbym usmażyć te rzeczy, ale muszę mieć specjalne ognisko, żeby coś ten usmażyć? Widocznie. Trudno. Dobra, odbierzmy jeszcze te inne questy, które tutaj były. Były dwa questy. Znamy się? Nie, ale wiem, kim jesteś i dlaczego. Dlatego mam dla ciebie propozycję. Słucham. Nasi żołnierze ostatnio są napadani przez zmory, którym ni chuja nie idzie nic zrobić. O jakich zmorach mowa? Są to dusze potępionych, które nie potrafią odejść z tego świata i nękają niewinnych. <clears throat> Nasi żołnierze nie są w stanie z nimi walczyć. Cokolwiek nie zrobią, to i tak przez nie, wszystko przez nie przenika. Czego oczekujesz? Wy, pogromcy, umiecie ważyć oleje na duchy. Gdybyś miał ochotę trochę zarobić, to możesz mi przynosić te oleje. Na pewno nie zbiedniejesz. Sklepikarz posiada takie oleje. Dlaczego? <clears throat> Boże, moje gardło. Sklepikarz posiada takie oleje. Dlaczego zatem nie kupicie od niego? I wiesz, kiedyś miałem wpadkę u naszego dowódcy i od tamtego czasu mamy zakaz od niego cokolwiek kupować. Zobaczę, co da się zrobić. Aha. Czy mogę ci oleje dać, ale w tej chwili nie jest mi to potrzebne. Pogromco, mogłabym prosić na chwilę? O co chodzi? Jesteś kimś, kto dużo podróżuje, prawda? Tak, to prawda. A ty jesteś? O, przepraszam, gdzie moje maniery? Ja nazywam się Anna i prowadzę sklep obuwniczy. Co to ma wspólnego ze mną? W dzisiejszych czasach posiadać porządne buty to rzecz rzadka. Często się niszczą, a ludzie nie są świadomi, gdzie można nabyć nową parę. Ostatnio mam mało klientów, a to wszystko jest winą tego, że nikt nie wie o moim sklepie prawie.
Że nikt prawie nie...
Twoja postać jest spragniona.
Aha. To niech się napije wody z kibla, jak jest spragniona. Co mnie to interesuje? I chciałabym, aby o moim sklepie było wiadomo w...
Twoja postać jest spragniona.
Zamknij ryj! W całym, w całym imperium, jednak ja nie mogę opuścić tego miejsca. Opuścić w jakim celu? Żeby wywiesić plakaty reklamujące mój sklep.
Twoja postać jest spragniona.
Zaraz na łeb dostanę od tego typa. Będziesz to jeszcze wiele razy powtarzał, prawda? Zanim się nie napiję. Boże, nie, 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 nie dam za wygraną, nie dam się skusić przez ciebie.
Twoja postać jest spragniona.
Za opłatą. Wiedziałem, że jesteś dobrym człowiekiem. Słuchaj, weź te plakaty i wywieź na małych słupach ogłoszeniowych, takich jak ten obok. Jak wywiesisz wszystkie, wróć do mnie, a tobie zapłacę i dam...
Twoja postać jest spragniona.
Dobra, nie ma dźwięku. Załatwione. Nie będę, nie, co mnie... Halo. Ktoś mnie strzelił, czy mi się wydaje?
Twoja postać jest spragniona.
Yy, przepraszam, ty... Ktoś strzela do tego, tego, czy... Czy jak? Halo?
Twoja postać jest spragniona.
O co tu chodzi? Kto to? To ktoś do mnie strzela, czy jak? Nie mam pojęcia. Dobra, nieważne. Tu mamy coś do zebrania? Nie. Kawałek drewna. Aha, mogę kawałki drewna zebrać.
Twoja postać jest spragniona.
Ktoś do mnie strzelał, no jak nic. No jak znajdę, kto to jest, to go strzelę w ryj no roz. Chry coś tam. Jakieś jakaś dziw-, dziwne nazwy kwiatków są w tej grze, ale...
Twoja postać jest spragniona.
O, możemy się przejść tutaj. Uuu. Menhir, o ja, zobacz. H P dostałem. Ale super.
Twoja postać jest spragniona.
A, i po prostu za friko mogę sobie ten odnawiać życie. Ale opcja. Ej, no to jest dobre. Ej, przepraszam, wy też pewnie teraz nie macie dźwięku, prawda?
Twoja postać jest spragniona.
Dobra, będę musiał to wytrzymywać i wy też. Eee, Boże, zapomniałem, że jak ja sobie przyciszę, to wam też przyciszam. O Boże. Dobra.
Twoja postać jest spragniona.
Aha, czyli będzie mi mu odejmowało życie, jeśli mu teraz czegoś nie zrobię. Dobra. Czy ja mogę... A gdzie to jest pokazane, że jest spragniona moja postać?
Twoja postać jest spragniona.
Halo. Poważnie, w którymś momencie będę miał dość. Broń, tarcza, tu jest ekwipunek, pancerze, pierścienie, relikty, esencje, jedzenie i picie, dzienniki, notatki, składniki rzemieślnicze, zamknij ryj, ustawienia.
Twoja postać jest spragniona.
O, są ustawienia jakieś. Tryb walki, autoręczny. Yy, auto?
Twoja postać jest spragniona.
Nie. Tryb żywieniowy. Wyłączyłeś pragnienia postaci. No i zarąbiście, no teraz będzie wygodniej. Po jaką cholerę mi ten system? Co to jest, kurna, Simsy? No. Mnie tylko denerwowało. Nie, tryb walki, autoręczny. Włączyłeś ręczny atak. Nie, autoatak wezmę, bo to można, ręczny atak polega na tym, yy, że no. O Jezu, kochany. Yy, no, że możesz wybierać, w którą część ciała potwora uderzyć i w ogóle takie pierdoły, ale wolę na automatycznym, to będzie szybciej po prostu to z tym wszystkim. Przeładowałem D L C.
O co tu chodzi? Nie wiem, kody w grze. O ja. Są kody nawet. Ja cię sunę. E, dobra, spoko. Eee, jakieś kody mogę w ogóle? Są jakieś... Zobaczymy, co my tutaj mamy. Eee, co to jest? Skóra wilka trzy. Wzmocniona tkanina jeden. Kawałek drewna sześć. Wow. Stal trzy. Diamentowy pył pięć. I to? Strzał nie mam żadnych, na to wychodzi. Ale ja nie chciałem wychodzić z ekwipunku, tylko chciałem wyjść z tej akurat, z tego, tego. Dobra, to tutaj co mamy? Ekwipunek. Odszukaj generała Tifiliasza. Informację o miejscu, gdzie on się znajduje, posiada Zafrezjasz, miejscowy centurion w tak zwanym obozowisku. Dobra. A tutaj co mamy? Muszę to sobie obejrzeć, bo to menu jest strasznie wielkie i wiecie, o co chodzi. Mała woda, plus dziesięć pragnienie, plus pięć energia. Dobra. Wypij. Nie, anuluj. Posiadasz dziesięć. Duża woda. Anuluj. Też coś mamy. Surowe mięso. Nie chcę zjadać. To jest co? Jabłko. A nie jabłko? Bo ja jabłko podniosłem, a nie jabłko. Upieczone mięso. Ja cię sunę. Dobra. Jagody jakieś w ogóle? Tiż, tiż fifne ciekawe. Chleb. Dobra, to chyba na tyle, jeśli chodzi o tą zakładkę. To klikniemy może sobie to. Esencje. Zwiększają twoje statystyki w zależności od zdolności, którą posiadasz. E, dobra, to wiem. To jest co? Akcesoria. Dobra, to jakaś zbroja? Zbrojka, fajnie. Tutaj tarcza. Ale muszę się najpierw nauczyć używać tarczy dołu. Teraz możemy chyba z tego wyjść. Fajnie, że mogłem sobie wyłączyć system pragnienia, bo był strasznie wpieniający i dobrze, że go wyłączyłem. Bardzo się z tego powodu cieszę. Halo. To jednorazówki są? No, w sumie to by było troszeczkę zbyt proste, gdyby to nie były jednorazówki, nie? Tam możemy stąd wyjść, ale nie chcę z tego wyjść. Ehm, dobra, czy tu jeszcze mamy coś do zebrania? Tak się zastanawiam. Patrzę, czy jakiś ziół jeszcze nie ma, ale tu chyba już wszystko zebrałem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tam na górę jeszcze bym chciał wejść, tylko jak? Jak się wchodzi na górę? Nie mam pojęcia. A tutaj co jest? Tu będzie idealne miejsce na plakat. Aha. A, bo muszę te plakaty porozwieszać, faktycznie. Ty kim jesteś? Zapraszam, zobacz, co mam. Okej, o kurde. Hmm. Sprzedaż. Cena. Aha. To?
Yy... Zniszczony puklerz. Aha. Nie, potrzebuję jakiegoś czasu, żeby się przyzwyczaić do tego menu, bo jest po prostu nietypowe. Bo zrobione na zdarzeniach przede wszystkim. Nie normalnie na skryptach. Dół. E, tak, właśnie mi przyszło powiadomienie na telefon i to wcale mnie nie cieszy. Zaraz wracam. Czekaj chwilę, a ty, ty jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jak rozwiesisz plakaty. Czekaj, ile ja mam tych plakatów rozwiesić? Bo tak się teraz zastanawiam, bo niby mam je rozwiesić, ale, ale to nie wiem, no w zasadzie. O co tu chodzi. <clears throat> Nie wiem, bo to, to, to może mnie gra o tym poinformuje, jak już rozwieszę wszystkie, co trzeba. Tam mogę pójść? Nie mogę pójść. Dobra. Może byśmy jakiegoś questa zrobili. Ty, znowu się odnowiły. O kurde, będę sprzedawał, będę bogaty, będę bogaty. O, ja cię sunę. To będzie dobre. To będzie dobre. Czekaj chwilę. Co my mieliśmy zrobić? Straciłem, straciłem wątek już. A, da, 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 da. Kupiec, szukam kowala. Bywaj, dobra. W takim razie tutaj chyba to wszystko, jeśli chodzi o całość, więc możemy iść chyba dalej. Jakiś olej możemy wytworzyć, ale I'm not sure. I'm not sure about it. Tutaj jest znowu jakieś pierdulstwo. A ty co? Ej, wojowniku, podejdź na tu chwilę. Mam do ciebie sprawę. Rzecz jasna odpłatną oczywiście. Rzecz jasna odpłatną oczywiście. Aha. Napadły mnie duchy w lesie nieopodal wąwozu, tu na zachód stąd. Północ, południe, wschód, zachód, dobra. Byłem z bratem, rozdzieliliśmy się. Um, co tam robiliście? Zachciało się nam grzybów, a sąsiadka mówiła nam, że tam rosną najbardziej okazałe. I nie wspomniała o duchach? To znaczy mówiła. Panie, to nie jest zła kobieta. Ona mojemu bratu raz życie uratowała. Nie zmieniajmy tematu, nie chcę za bardzo o tym słuchać, ale spoko. Wybacz, ale może nie zagłębiajmy się w inne tematy tej rozmowy. Eee, dobrze, pójdę po niego. Wielkie dziękuję. Wielkie dziękuję, okej. Idź po niego szybko, póki jeszcze nic się jemu nie stało. Dobra, coś czuję, że na zielarstwie naprawdę zbiję kokosy w tej grze. Oj tak. O, to jest fajnie, no spoko. Ty, a jak mam sprawdzić, ile mi oleju zostało? <coughs> Jezu, psiknąłem, sorry. O, i jak mam sprawdzić, ile mi oleju zostało? To... Olej na duchy, jeden cios, jeden olej zużywany. Dobra. szesnaście olejów jeszcze mam. Dobra, w którymś momencie będę musiał te oleje sobie zrobić. Na to wychodzi. Dobra, gdzie jest duch? Tu jest duch. Funfel. Nienawidzę z duchami walczyć. Już, już to widzę, że nienawidzę z duchami walczyć.
Dobra, zginął. Dostałem coś za niego, czy nie? Nie wiem. Ty, czekaj, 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 stój!
Stój, stój, kurda!
Nie mogę włączyć. Od ostatniego save'a rozpoczniemy, którego... What? Zabiłem ich od tak? Fajnie, chyba. Czekaj, tu jeszcze można coś chyba zebrać, czy nie? Nie mogę chyba zebrać, czekaj. Alo! Nie wiem, wrócimy się. Nie mogę tu nic zebrać. O, dobra, teraz mogę menu włączyć, czyli nie zawsze mogę włączać to menu. No to to jest lipa, ale trudno. E, dobra, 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 tutaj. Mogę tego użyć? Wypij. Dobra. A ile ja tego mam? Bo nie jestem pewien. Ale okej, no dobra. Wyleczyliśmy się z tego, co trzeba. Wyjdźmy z tego. Menu. I dobra, idziemy dalej. W takim razie i w takim układzie. Chodź tu, Funfel. Halo, Funfel. Ja mam cię. Teraz mi nie uciekniesz, Funfel. Haha. Czekaj, gdzie jest następny duch? Gdzieś go tu widziałem i oni się chyba odnawiają też. W taki sam sposób. Funfel! Bo ja chcę zdobyć expa, jakby nie było. Krytyczne mi coś wyskoczyło. Nie wiem, czy to jest moja zasługa, czy zasługa tego typa. Chyba mi się olej skończył! Bo nic im nie robię. Po prostu chyba się wróćmy, bo naprawdę chyba nie mam oleju już. Dobra. Uciekliśmy, mamy kwiotka oczywiście. Naturalnie. Fajnie, tylko tak. Jak tu sprawdzić expa w tej grze? E, to jest exp? Czy nie? I'm not sure about it. Nie wiem, nie wiem jak tu sprawdzić expa. Zadania, zobaczmy zadania. Takie? Nie. Aha, a takie zadania? O, tu są zadania. Jesteś w posiadaniu mapy do ukrytej piwniczki, śledź. Okej. A przepraszam, a mogę wiedzieć, gdzie ta piwniczka jest? Czy jakieś może, nie wiem... Informacje? Cokolwiek? Gdzie to jest? No, mamy kwiotek. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja mogę tutaj gdzieś ognisko rozpalić? Bo bardzo chętnie bym rozpalił sobie to ognisko. I bym coś tam, coś tam ogarnął, ale widzę, że tutaj póki co chyba się nie da. Nie, ktoś szczelo i szczelo zaraz obok mnie. W którymś momencie ja w ryj dostanę to strzału, jak nic. Znając moje szczęście, tak będzie. Czekaj, może sobie w takim razie pójdziemy tutaj gdzieś. Może tu będzie coś ciekawszego. Ten menhir, który już nie jest potrzebny. Mógłby się przestać świecić, jak już go użyłem, ale... Ale no nie, no spoko, niech się nie przestaje świecić.
Bywa. Dobra, coś tu jeszcze zbadaliśmy takiego ciekawego, co jest nam potrzebne? Nie, dobra. To możemy iść dalej w takim układzie. Idziemy dalej. To chyba ten las, o którym mówił Zafrezjasz. Będę musiał się w nim rozejrzeć i ustalić, co jest przyczyną przyciągania uwagi duchów. Śledztwo. Zadania zarówno główne, jak i poboczne wymagają często przeprowadzenia śledztwa. Postać musi wytropić lub przebadać daną rzecz, by móc rozwiązać lokalne, lokalne problemy. Zadania te często będą nas prowadzić na fałszywy trop, więc trzeba szczególnie uważać przy rozwiązywaniu klątw. Aha. Czekaj. Które to było? To nie było Z? A którym się używało? Czekaj, którym się używało mikstury H P? A? S? D? Nie. Q? Q. Dobra, Q. Fajnie. Nie wiem, ile tych mikstur mam, nie wiem, ile mogę ich używać. Dobra, te prutawki mi będą... Hmm, czuję wyraźny zapach opium. Może powinienem pójść jego tropem. A może, kuźwa, powinniśmy się wrócić, bo to jest fabuła, a tam jeszcze był jakiś las do obadania, więc chcę zobaczyć, co to za las jest. Czyli trzeba pójść tutaj, a tam jeszcze będą jakieś zadania poboczne. Dobra, je, oficjalnie, kurde. Zielarstwo jest O P. Zielarstwo jest O P, zresztą widzicie. O matko. Dobra. Kręci mnie w nosie, zaraz pewnie kichnę. W tym miejscu zakończymy ten odcinek, jest już najwyższy czas. Um, tak, w zasadzie tak. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.